Chciałbym przedstawić na aukcję gołębia o numerze P L zero cztery cztery dwa, dwudziesty czwarty rok, cztery siedem cztery trzy. Jest to samiczka barwy szpak, zaszczepiona, zakropiona. Jest to bardzo ciekawa samiczka, gdyż jest to wnuczka Goldie, mojej jednej z najlepszych samic w historii, jaką udało mi się wyhodować. Ojcem jest gołąb o numerze dziesięć jedenaście, który jest ojcem najlepszej samicy w poprzednim sezonie w oddziale Mielec w kategorii A i drugiej lotniczki w kategorii B zarazem. Jest to samiczka o numerze trzydzieści siedemdziesiąt osiem, czyli to jest ojciec, syn Goldie. Matką tej samiczki prezentowana jest samiczka jedenaście dziewięćset czterdzieści dziewięć, która jest córką samca o imieniu White Fire, który był najlepszym, drugim lotnikiem okręgu i najlepszym lotnikiem oddziału Mielec w kategorii F, czyli w kategorii młode, i zarazem córką Olimpii osiemdziesiąt, a Olimpia osiemdziesiąt i Goldie były to półsiostry, córki Supry, trzydzieści osiem dwadzieścia, czyli ten gołąb jest dalszym inbredem, jest wnukiem Goldie, jest wnukiem Whitefire'a, czyli podloty gołębi młodych. Wydaje mi się, że będzie to fenomenalna samiczka. Jeśli ktoś ma życzenie po zakupie, mogę ją wysłać na dowolny wspólny gołębnik, żeby reprezentowała hodowcę, który ją zakupił, a może również ona stać się własnością hodowcy, który ją wylicytuje. Serdecznie polecam tego ptaka.